Za swe niepowodzenia obwiniaj tylko siebie.
Witam serdecznie na kanale Test Misja. Witam jak zwykle ze stoickim swoim spokojem. Ja wiem, że to dla niektórych może być aż irytujący. <laughs> Irytujący spokój. No, ale w internecie się roi od różnych dzikich krzykaczy, więc u mnie jest na spokojnie. A jeżeli nie można tego znieść, można sobie w ustawieniach zrobić prędkość razy półtora, a nawet razy dwa. Bardzo fajna jest ta scena z filmu Nic Śmiesznego. Za swoje niepowodzenia nie obwiniaj innych, tylko siebie. Podoba mi się to. Zresztą z początku mi się już od, od samego początku bardzo podobało. I dopiero właśnie w wyniku swojego rozwoju, słuchania podcastów, czytania czy oglądania filmów, też do tego doszedłem. Ja na razie jestem w takim, w takiej kwarantannie. Już coraz bardziej zaczynam działać niż tylko słuchać, oglądać, czytać. I o to właśnie w tym rozwoju chodzi, że żeby poznawać świat, siebie, dokonywać według siebie potrzebnych zmian na lepsze. To lepsze to pewnie warto włożyć w cudzysłów. Dla każdego będzie to oznaczało co innego. I tak sobie myślę, że to nie jest takie mm, użalanie się nad tym, już nad tymi problemami, e, że coś mi przeszkadza, tylko odwrócenie sytuacji. Co mogę zrobić, a jeżeli mam potencjał i mam możliwości, to co mogę zrobić, żeby to zmienić, o ile to jest możliwe, a przecież chcę to zrobić. No i też złapałem się na tym, że skoro ja nie, nie dałem z siebie czegoś, czyli nie poszedłem na jakieś spotkanie na przykład, czy nie wstałem na ósmą, to nie rzucam się cały dzień na kogokolwiek, kto jest pod ręką, że mi się coś nie udało, że mi się nie powodzi, że cholera, bo tak naprawdę to przecież ja nie wstałem, nie? <laughs> Ale mam pretensje, nie wiem, o brudny kubek czy coś tam. I Zdałem sobie sprawę któregoś dnia, cholera, albo zamykam gębę i mam pretensje do siebie, albo właśnie nie mam nawet do siebie pretensji, bo też nie ma sensu, a to już też przechodziłem, że byłem sfrustrowany i wkurzony. Mogłem iść, dlaczego nie poszedłem, idiota, debil i tak dalej. To jest bez sensu. Postanowiłem sobie, że okej, nie będę się rzucał do innych. Nie będę miał pretensji, że, że coś tam nie wyszło, ale nie będę się oskarżał też ja, siebie, że po prostu trudno, no jesteś frajer, nie poszedłeś. To teraz ponieś tego konsekwencje, że straciłeś, bo gdybyś poszedł na to spotkanie, stworzył tą okoliczność, o której zawsze mówię na kanale, to byś poznał może Mariolę, Witka, kogokolwiek, z kim byś porozmawiał na różne tematy i może byście razem do czegoś doszli. Nie? Także to takie mm, budowanie okazji. W ogóle zauważyłem, że każde wyjście, nawet od tak się przejść, przejechać, stwarza niebywałą okazję, no na pewno większą niż siedzenie w chałupie i rozmyślanie, co jeszcze mógłbym zrobić, a nic nie robię. Bo dlaczego wyszedłem też z Facebooka? Oczywiście to jest moja decyzja i z której jestem bardzo zadowolony, że myślałem przez jakiś czas, że jak wpadnę, właśnie nie, że wpadałem w tą, może to złe słowo, nie, że jak wpadłem w pułapkę oglądania tych filmików, tylko raczej robiłem to świadomie, że znajdę jakąś inspirację w którymś z nich, nie? Że pociągnę temat, że, że coś mi zaświeci w głowie i mówię, kurczę, to jest fajne, dlaczego ten facet tego nie podjął dalej? Ja mam jeden świetny pomysł, co tutaj mógłbym robić, no ja bym potrzebował jeszcze dziennikarkę, dziennikarza. Zresztą pomysłów zawsze było sporo. I, i tak sobie właśnie pomyślałem, że no nie można, no trzeba, trzeba po prostu zacząć działać, a nie zrzucać winę na otoczenie. To jest, to jest genialne, bo ja tak kiedyś, ja się śmieję ten dzisiaj z tego, jak kiedyś mówiłem, jebnie bomba, to wypali. Kiedyś, kiedyś, <laughs> kiedyś się urodzi, bo tak miałem często. To taka nadświadomość gdzieś tam w nocy, że jak, bo właśnie jest fajna nadświadomość, to tak jak się już pali, wiecie, grunt pod nogami, to taki MacGyver nagle się uruchamia, jak już nie masz czasu, to tak pracuje mózg intensywnie, że No zaraz spłoną wszystkie włosy i musisz coś na gwałt wymyśleć. I, i tak się często zdarzało. I wpadłem w taką pułapkę, mówię, kurczę, to kiedyś któregoś dnia się obudzę, albo właśnie nie zasnę i mnie oświeci. Na zasadzie takiego na przykład pana, który założył McDonalda w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Bo są takie przypadki, ale szkoda mi trochę czasu na bierność, bo może mnie nie oświecić. Wtedy przeleci dziesięć dwadzieścia lat, a nawet jak będę próbował coś robić, to będę miał taki swój wewnętrzny spokój, przynajmniej robiłem. I o ile wpadłem na to, że ten Facebook w ogóle, ci, z którymi mam rozmawiać, to i tak rozmawiam, czy przez telefon, czy przy, przez Messengera, bo Messenger jest przecież niezależny od Face'a, to nic nie powodowało to, że oprócz jakichś zacniejszych rzeczy, jakiś filmik z przyrody, czy z wyjazdu, czy, czy, czy czegokolwiek, oprócz takich pierdół, że o, jem pyszne truskawki kaszubskie ze śmietaną i z truskawkami, to oprócz tego tam poklasku parunastu czy czasami parudziesięciu osób, nic to nie zmieniło w moim życiu, a wręcz przeciwnie, no zmieniło, zmarnowałem czas. No sorry, ale to nic nie wnosi. To jest fajne rzeczywiście, jak ktoś zmachany przyjdzie sobie z roboty i chce nie myśleć, chce, chce się odprężyć, zobaczyć kotka, pieska i tak dalej. Natomiast udało mi się to zrobić bardzo prosto. W ogóle mnie nie ciągnie, wprost <laughs> przeciwnie. Wiem, że to mi szkodzi. I ja i tak było dużo w tym nie siedziałem. Natomiast, żeby zmontować filmik, żeby go opatrzyć jakimś napisem, komentarzem, trzeba poświęcić na to czas. Ale po co? Pytanie, po co? Także ja wolę robić inne rzeczy. No i czym jest ten właśnie rozwój? Czyli no, nie tylko można przeczytać tysiące książek, słuchać podcastów, oglądać filmy, ale jeżeli nie zepnę pośladków i nie pójdę na, na gitarę, nie pójdę na fotografię, nie pójdę na basen, nie pójdę na tenis czy na koszykówkę, samo się nie zrobi. I tu się zaczyna dopiero rozwój, a nie na samym oglądaniu, czytaniu i, i słuchaniu. Więc właśnie o ile nie, to nie jest to panaceum na rozwiązywanie problemów <laughs> już istniejących, tylko właśnie dla mnie zapobiegających w przyszłości. Na przykład jak zmienić jakieś zachowanie po to, żeby kogoś następnego nie urazić gdzieś, niechcący całkiem, nie ze swojej e, jakiejś dzikości wcześniej chwilowej w innym scenariuszu życia.
I tego mogę uniknąć właśnie rozwijając się. Rozwijając też pasję, czy to dla siebie, po prostu dla satysfakcji, może na przykład w przyszłości dla, dla pieniędzy. Przecież ci, którzy prowadzą jakieś e, audycje pod tytułem za darmo tam uczę programu takiego czy siakiego. No nie robi tego za darmo. Pokażę kilka odcinków, a tak naprawdę później dostajesz namiary na webinar, masz się zapisać, Gmail, proszę bardzo. I oferuję dzisiaj nie za siedemset, tylko za trzysta złotych kurs. I na to warto poświęcić czas, żeby uczyć innych. Dziękuję Wam, jestem wdzięczny, że jesteście tutaj, bo jest to też mój rozwój. Ja cały czas się uczę, jest co innego. Ja mogę wymyślne zdania budować w książce, czy w artykule, czy w jakimś, w jakiejś opinii, gdzieś tam w komentarzu. Natomiast wypowiadanie się na żywo jest, przynajmniej dla mnie, bo niektórym to przychodzi lekko, niebywałą sztuką. Żeby nie robić y, my, e, albo y, i tak dalej. Bo w to też wpadłem. W to i tak dalej. Chociaż to mi zastępuje szereg słów, które by można było właśnie takich synonimów trochę użyć, po to chociażby, żeby się rozwijać i żeby nie używać w kółko takich, w kółko takiego samego słownictwa. No. I podczas oglądania właśnie takich filmów, czy słuchania słuchowisk, podcastów, można przytakiwać, o tak, wiem, o Jezus, od jutra już tutaj nie będę miał tego, już wiem, co zrobić. No ale nie zniknie to, jeżeli, <laughs> jeżeli faktycznie nie zacznę ćwiczyć, nie zrobię tego, nie zmienię diety, nie, nie zmienię swojego stylu życia. No. I tak to u mnie wygląda. Także zachęcam do takich zmian, które chcemy wprowadzić. Na przykład ja sobie tak myślę, że ten największy mój problem jest zażegnany, alkoholowy. Jest to już pięć i pół roku ponad. I teraz czas lecieć dalej. Chociażby właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ci, którzy nie wiedzą, cały rok poświęciłem na twórczość Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, tworząc muzykę do trzynastu wierszy. I też nie mogę tego żałować, bo jest to moim jakimś portfolio, ponieważ mieliśmy stowarzyszenie, a za parę dni wybuchła, jeszcze wtedy się nazywała epidemia. Zostało to nie jakby zatracone, zamrożone, gdzieś tam jest, ta muzyka istnieje. Było parę występów, które się spotkały z miłym odbiorem I dało mi to mój też rozwój, bo o ile dziewiętnastego stycznia w osiemnastym roku rzuciłem alkohol i przez rok byłem jeszcze dłużej otępiony, ale właśnie to otępie, otępienie takie opilcze trwa trochę czasu. I czemu się ludziom sugeruje właśnie, bo to nie ma się co załamywać, że o Jezus, ja nie mogę sobie przypomnieć tu do krzyżówki jednego hasła. Właśnie po to są krzyżówki. Fajnie jest rozwiązywać sudoku. Niektórzy się zapisują yy, z, właśnie z kłopotem z pamięcią, na przykład seniorzy z Alzheimerem na brydża. To dało mi to właśnie taki rozwój na, na tej zasadzie, że usiadłem znowu do komputera, do instrumentu, że właściwie tego się nie zapomina, tak jak się nie zapomina. Tak myślę, że większość ma akordów gitarowych na przykład. I w nocy o północy można chwycić. Wiele lat nie grałem, a chwyciłem gitarę i od razu chwyciłem C, D, G, bez żadnego problemu. I używając programów coraz to nowszych, trzeba znowu uruchomić szarę, prawda? Trzeba uruchomić, poznać nowy interfejs. A co tutaj po angielsku znaczy to, tamto, siamto, sramto. I to jest ten rozwój, prawda? Że mimo wszystko parę słów potrafi wydukać, że nie zacinam się aż tak lub nie brakuje mi języka w gębie, żeby komuś coś odpowiedzieć. I to jest fantastyczne. Jestem sobie za to właśnie wdzięczny. Macie tu przykład wdzięczności. Jestem sobie wdzięczny, bo to ja sobie zaproponowałem. A czemu? Bo akurat poznałem kogoś, kto żywił zainteresowanie postacią Baczyńskiego. I ja to podłapałem. Nie tylko, bo trochę się znowu, może nie znowu, tylko w ogóle zainteresowałem drugą wojną światową, powstaniem warszawskim, ale też na przykład moim rozwojem jest, uwielbiam, uwielbiam wyjeżdżać do nas na Stare Miasto, te wszystkie te różne u góry figureczki, których tłum, który przepływa przez ulicę Długą i Długi Targ, on tego nie widzi. Ale gdy weźmiesz już lunetę czy obiektyw i spojrzysz, jakie tam są piękne figury, albo w ogóle jeszcze nawet niżej na ulicy Mariackiej płaskorzeźby, to już nad tym się zatrzymując, można poszerzyć nieprawdopodobną wiedzę. Dlaczego tu jest, skąd taki duch w tym twórcy, w rzeźbiarzu, że tam jest jakiś taki Nieładny w sumie ten smok. Nie wiadomo, czy to jakiś smok jest żygacz, czyli ten taki wypluwający wodę z rynien, otwór, <laughs> otwór gębowy u smoka, ni to u krokodyla, albo gdzieś tam coś przypominającego czaszkę. I z pozoru przychodzisz, mówisz, co to za badziewie? Nie? Ale tam ktoś, ten artysta, nie wiadomo, jakie tam go demony szarpały, nie? A z kolei naprzeciwko jest szlachcianka w pięknej sukni z wachlarzem na samym szczycie. Albo pani z rybą. Pani z rybą jest na ulicy Dyrekcyjnej, na budynku P K P. <laughs> Kto by to wiedział, nie? A, warto sobie spojrzeć przez inne oko, innym okiem na świat. Więc fotografia też rozwija. Można się zainteresować trzmielem, czyli bąkiem, potocznie mówiąc, pszczółką, osą, szerszeniem czy kwiatami. Można się zapytać, ale po co? Dla swojej przyjemności, dla radości, że uciekasz w ten świat makro i cię nie interesują ci ludzie. Mało tego, dziecku, wnukowi, wnuczkom można przekazać wiedzę. Tak wygląda tulipan, tak róża, tak goździk, tak chryzantema czy ech, hortensja. No, różne rzeczy, prawda? I to jest kapitalne, że ja chcę dalej działać, rozwijać kanał. Chciałem jechać, znaczy byłem, byłem wczoraj w Przepięknym. No nie mogę powiedzieć, że w Przepięknym, bo nie byłem, bo nie dojechałem. Nie ma drogi dojazdowej, trzeba poszukać ją jeszcze bardziej. Jest taka serwisówka do zbiornika Stary Sobieski u nas z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Dzisiaj już mi się nie chciało z różnych powodów, a wczoraj pojechałem. I nie obwiniam się dzisiaj, bo powiedziałem sobie, dzisiaj nagram film, nie pojadę, ale nagram film. Lubię na przykład się nagradzać. Dlaczego? Bo lepiej się czuję. Powiedziałem sobie, nagram kolejny odcinek i dopiero przejadę się gdzieś, zobaczę, może kogoś spotkam, może jakiś wywiad w końcu się uda nagrać. Też mam jakieś opory, nie wiem dlaczego. I to mnie zachęca też do swojego działania. Ale nie, że nie właśnie, że wyjdę sobie od razu za pracę, a później będę walił się w głowę i mówił, i co? Nie dość, że nikogo nie spotkałeś, <laughs> niby stworzyłeś okoliczność, ale nikt się nie napatoczył. Przejechałeś się tu, tam coś zrobiłeś trzy zdjęcia, bo i tak nie było czemu albo komu.
Jest dwudziesta, nie masz filmu, jesteś znowu w dupie. Nie zrobiłeś nic. I wyrywanie włosów z głowy. No bez sensu. Także działania. Ja jeszcze na ten basen nie dojechałem. Dlaczego to mówię? Bo chcę się rozliczyć sam przed sobą, mówiąc to na głos przed widzami. Pamiętacie, jak się cieszyłem w odcinku, gdzie byłem w Delidy na plaży gminnej czy miejskiej i pływałem. Jak ja się tam cieszyłem. Gdyby mnie stamtąd wzięli ze fraki i mówię, pływaj tu teraz w basenie, to bym pływał. Odkryłem, że mam piętnaście kilometrów stąd też fajny basen, też dla osób z niepełnosprawnością, jest asysta i tak dalej. Ale czy mi się chciało wstać o siódmej? No nie chciało mi się. Ale nie obwiniam nikogo. I dzisiaj mogę się tylko uśmiechać, a nie chodzić wkurzony, jak jeździsz, baranie, a, a z tyłu w głowie, bo nie byłem na basenie. <laughs> Zupełnie nieporozumienie. No. Także gitara czy angielski, to wszystko też się przydaje. Właśnie po to, żeby na przykład, bo w różnym wieku może sięgnąć. Zresztą to też nie wiem, jaka jest zależność, nie jestem lekarzem. Są ludzie niezwykle oczytani, oświeceni, a w wieku siedemdziesięciu lat. Zresztą mam takiego znajomego seniora, do którego jeżdżę czasami temu pomóc w czymś. To on już ma kłopoty z pamięcią. No. Ale myślę, że warto trening taki stosować, czy właśnie łamigłówki, czy działania wszelkie po to, żeby nie zaznać takiej stagnacji i nie opierać się tylko na jakimś serialu. Na przykład u mnie cały czas jest wyłączony telewizor, stoi jako mebel. Wczoraj rozmyślałem już tak naprawdę intensywnie, chyba go wyniosę do piwnicy. Może nie ja, bo nie dam rady, ale jak przyjedzie kolega. Nie było dzisiaj, więc będzie na koniec. Wczoraj dostałem powiadomienie, że już jedzie. Już jedzie. Jestem zawiedziony. <laughs> To w piątek był już komunikat. Myślałem, że przy sobocie albo przy niedzieli aktywnej, czynnej, handlowej, że przyjedzie dzwoneczek, a nie ma dzwoneczka, więc jeszcze dzisiaj nie zadzwonię. I jeszcze dzisiaj to leci o dwudziestej, a o dwudziestej pierwszej nagrałem taki wczoraj Ja wiem, no taki podcast, czy no medytację, afirmację relaksacyjną, która jest na końcu, ale właśnie nie wiem, czy jak nie ma jej na końcu, bo chyba jeżeli nastawiłem na niepubliczny, a tutaj, no, no chyba nie, więc cofam to, ale o dwudziestej pierwszej można sobie włączyć do snu. Mam nadzieję, że to jest budujące też, że potrafimy, możemy zdziałać więcej, wierząc w swoje właśnie siły. A jeżeli jest taka możliwość, to tam pewnie na końcu ekranu się pojawi. Także ja bardzo dziękuję, ze swoim stoickim spokojem żegnam się z Wami do następnego odcinka. Jestem wdzięczny bardzo pani Maryli za kawę. Ja znowu wznowię swoją, swoją, swoją wdzięczność będę wyrażał w społeczności obrazkami tej osobie, tej, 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 tej. Oczywiście zasłoniętymi wszelkimi danymi, że jestem wdzięczny. Ja ich uhonoruję właśnie swoją wdzięcznością za to, że się przyczynili do mojego też rozwoju. A jutro, bo już to mi zamknie pewną sumę, będę miał nowy fotelik przy biurku. Także pani Maryla dorzuciła do tego, że już jutro mogę sobie zainstalować w swojej kanciapie technicznej, biurowej fotelik. Obracany taki, który mi się też przyda do przemieszczania w ogóle po chacie. Także jestem wdzięczny. I do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i pomyślcie nad swoim rozwojem. Fajnie jest coś nowego wiedzieć. Jeszcze nie dokończyłem o tym Starym Mieście, że poznawać historię Gdańska. To jest coś, co mnie od jakiegoś czasu też zaczęło interesować. Dlaczego brama? W ogóle gród, te szkice, ryciny różne na temat Grodu Gdańskiego, to jest niebywała właśnie historia. No już kończę ględzenie, kończę, kończę. Jeszcze raz. Bing.